Cześć, <laughs> dzień dobry. Dzisiaj opowiem o perełkach urody. Witamina C to jest ta uroda, to jest to wspaniałość, co powoduje, że masz ujędrnioną twarz, działa przeciwzmarszczkowo, liftingująco, a to lubimy. Mhm. No i przede wszystkim rozjaśnia twarz, jest do, również do wrażliwej skóry, jak masz przebarwienia, jak masz popękane naczynka, idealnie, idealnie. To jest też dla mnie idealnie, dlatego że ja mam popękane naczynka, tak. Kamufluję je mocno, ale, ale mam. I pielęgnuję. Yy, tu jest fajne to, że witamina C jest w bardzo dobrej jakości. Naprawdę yy, stara się firma, żeby yy, składniki były z dobrych źródeł. Witamina C yy, i jest tutaj kwas, który zabezpiecza tą witaminę C, a to jest też bardzo istotne, i pomaga ją po prostu, yy, tak ją ochrania. Pomaga jej się też lepiej utrzymywać na, na skórze i głębiej wchodzić. Tak? Ten kwas też jest bardzo y, potrzebny. Jak to wygląda? Jest trzydzieści takich perełeczek, takich malutkich, o, tak jak y, na kręgle chodzimy, takie <laughs> małe kręgle. Mhm. Ale o tyle to jest fajne, że to jest też taki przyjemny y, rytuał, bo nie potrzeba żadnych nożyczek, nic z tych rzeczy. Ja mam twarz już umytą też z tej serii witaminy C, yy, pianką umyłam twarz. Też polecam yy, cały zestaw używać, czyli wiadomo, na dzień krem. Ja akurat teraz jestem już na noc, szykuję się, więc najpierw myję twarz tą pianką, a potem, jeżeli to jest noc, to akurat perełki, jeżeli to jest dzień, to no to wiadomo, dzień. Dobra, przekręcamy, bardzo łatwo to wychodzi i nakładamy, ona już sama już wychodzi i ja najpierw nakładam na miejsca takie, które y, albo są przebarwienia, albo wiem, że chcę zmniejszyć widoczność zmarszczek. No, czyli ja się dużo śmieję, więc mam tutaj ten, z tym lekki problem, ale zawsze to mówię, nie problem, a wyzwanie. <laughs> Więc tutaj sobie smaruję najpierw te miejsca, które ja sama uważam, że powinnam je posmarować, tak? Czyli tutaj bardzo myślę, więc też sobie posmaruję zmarszczkę lwią. No, tutaj to tak dla ochrony, żeby nie powstawała ta bruzda, tak mocno widoczna, a wiadomo, że to też, e, no, trzeba na to e, zwracać uwagę.
trzydzieści takich perełek. No i później już smaruję na całą, na całą twarz, żeby po prostu ujędrnić i żeby ta nasza skóra po prostu się odżywiała. Całe czoło. Ma bardzo fajny, nie pachnie, przynajmniej ja nie czuję, jak pachnie to bardzo delikatnie. Ma bardzo przyjemne taki, mm, takie odczucia już są. Jest taka mięsista, mm, jeśli chodzi o krem. Naprawdę czuję, że już jest fajnie. No wiadomo, ja mam na... Tutaj mam dosyć sporo tych mhm, przebarwień, więc najchętniej tak. Jeździłam kiedyś na nartach, mm, więc bardzo w młodości nie za bardzo dbałam o, o to, żeby się smarować jakimiś kremami. Teraz tak wszyscy mówią o tych kremach, więc dopiero taka trochę jak jestem już większa, to na to zwracam uwagę. I zobaczcie, ja cały czas na, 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 nakładam taką ilość. Za każdym razem już praktycznie całą twarz posmarowałam i mi starcza. Oczywiście można sobie dwie y, y, zaaplikować, ale naprawdę no ja nie potrzebuję dwóch. Mogę oczywiście szyję. Tak, szyja jest dosyć ważna, chyba najważniejsza. Tu widać naszą mm, pielęgnację na szyi, tak? Czyli szyja, cały czas przekręcam i w formie takiego, o, płatka już się robi, więc o, a tu jeszcze trochę wyszło, <laughs> może na czubeczek. Perełki nocy. Dla jakiej rodzaju skóry? No najczęściej dla wrażliwej skóry, czyli dla takiej z przebarwieniami, która mm, no, ma popękane naczynka, bo witamina C yy, przede wszystkim też mm, uodparnia, czyli tak daje taką ochronę, żeby nie powstawały, tak? Wzmacnia, wzmacnia nam tę, yy, tą skórę. To też jest dosyć ważne. Zapraszam do sklepu poczytać, decydować. W zestawie fajniej, hmm? Bo jest cała pielęgnacja wówczas. Jest krem do twarzy, wcześniej pianka, krem do twarzy, a na wieczór perełki. Hmm? trzydzieści perełek, także na miesiąc starczy. Można się elegancko wystroić w witaminę C i iść spać. <laughs> Wszystkiego dobrego i dbaj o siebie. No, bardzo proszę.